Dobra, witamy w kolejnym odcinku.
No witam.
Ponownie ekran ładowania. Chociaż w sumie to ja nie wiem, czy po prostu tamten odcinek chyba będzie zbyt krótki. Więc nie wiem, jak ja to będę w sumie ostatecznie robił.
Co to kurwa jest?
Nie mam pieprzonego pojęcia. Tutaj są... Gdzie one się respią? Tutaj czy tutaj? Czy z obu stron?
Znaczy się na minimapie masz pokazane pierw skąd wychodzą. Czyli z tej strony.
To zielone coś, czy...
Nie. To co tak błyska się na <laughs> minimapie.
Aha, okej. A później będą też wychodzić z tej prawej strony.
Hmm? Znaczy się to nie wiem, to będzie widać, to się pod tego zobaczy, nie?
Mam czwartą pułapkę.
Weź między te kolce w tego smołę. Nie tak.
Oj, dobra.
Żeby dwie zaliczyło, no bo oni będą łazić, nie wiadomo jak. A tego będzie słabiej ich spowalniać. Zmień to.
Nie.
Ja później jeszcze lodowe włożę. No, zmień to.
Dobra. Niech będzie.
No dobra. Jestem ciekawy, co robi ten wózek. Kurwa, czemu ja tu wlazłem?
Da się stamtąd wyjść?
Da się.
Dobra. Ty, bo już myślałem, że... Gdzie ja jestem? <laughs>
<laughs>
Jakoś te pułapki beznadziejne są. Ale one znowu też przychodzą. Czy co?
Nie, ten spadł akurat. Wow.
Ja już myślałem.
Tak postawiłeś te swoje pułapki, <laughs> że teraz ja nie mam miejsca na inne. Jakby było ich więcej. Weź sprzedaj te smołę, tę smołę.
A jak się sprzedaje? Aha, E. Aha, i nie, nawet nie tracę, tylko dostaję tyle samo.
No wiem, to jest właśnie fajne.
Poczekaj, to daj mi zająć ten drugi slot. To wezmę tutaj te moje smołe. I tutaj jeszcze dam.
Tylko że podczas fali nie można sprzedawać i nie kupywać, nie?
Przychodzą z drugiej strony też. Okej.
Tutaj nie mamy żadnych pułapek, więc będzie trochę trudniej.
Oj, tam trudniej. Nawalaj worki, to jest rzeźnia. Jeden z lepszych, moim zdaniem przynajmniej, tower defense'ów. Taki zrobiony w inny sposób.
No.
On co zrobił? <laughs>
Chociaż Dungeon Defenders też jest fajny.
Znaczy, no. Ale mnie ciekawe, co robi ten wózek. Ja chcę wiedzieć, co robi ten wózek.
W której stronę będą przechodzić? Okej.
Znaczy się powinno być wszystko na minimapie, nie? Później pewnie z dwóch będą wychodzić.
A która pułapka zamraża?
O, no właśnie. Moja. Ta na początku.
Dobra, to ty weź sobie tam tą prawą stronę. Ewentualnie pułapki tutaj sobie poradzą na pewno. Gdzie idziesz?
Mi się czasami dziwnie dźwięk buguje w tej grze. Nie wiem dlaczego. Co się dzieje? Ej! Jak to są na dole?
Są na schodach.
Zapierdalamy!
Ten wózek chyba też ich atakuje, tak myślę.
Właśnie nie wiem.
Tak, atakuje ich.
Nie stawiaj tam, tylko tutaj trzeba postawić.
No ja wiesz, tutaj też mogę postawić.
Cyk, cyk, cyryryryryk, cyk.
Dobra, już mi nie starczy na nic innego. Albo sprzedam tą, postawię ją tu. A tutaj postaw jakąś pułapkę na damage czy coś, może. Chyba że nie.
Nie mam. O, mogę. Kolce. Czekaj, czekaj, czekaj. Jep. Dobra.
Okej, no to kontynuujemy.
A, spadłem. W sumie nie wiem, co się tutaj bardziej opłaca. Czy ładować ten silniejszy atak, czy po prostu klikać jak głupi w myszkę.
No ja wyboru akurat wielkiego nie mam.
O.
Co tu się dzieje?
Mam tutaj problem po prawej stronie, już są na schodach.
No, ja też miałem problem.
Widzisz, ja tak się przydało tutaj. Te moje pułapki.
O Boże, nie, nie, odejdź.
Kurde.
Odejdź. No dobra, luzik.
No, myślę, że sobie poradzimy. Ej, gdzie idziesz? No.
Boże.
Trzeba postawić tutaj coś po prawej stronie. Poczekaj, ja tutaj postawię soloa może.
Daj sobie tam radę?
No, na spokojnie. A ty? Widzę, że...
No, tylko tu mi trochę przeszło ten żywiołak śmieszny. Ten żywiołak śmieszny.
Oj, coś mi już nie wychodzi. Ale już na spokojnie chyba sytuacja wyratowana.
Nie! Odejdź, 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 odejdź. Okej. Gdyby nie to, że mój komputer zawsze odmawia nagrywania, może by było z mojej perspektywy, ale nie, on odmawia nagrywania. Nie wiem dlaczego.
O, 4 czaszki. Co ja tu mamy? Artefakt uzdrowienia. Pasywna powoli odnawia zdrowie. Aktywna leczy postaci sojuszników. Tylko w jaki sposób to działa? Jak ja mam tego używać? Aha, ja mam to kupić po prostu, tak?
Mi wyskoczy... Nie, nie. Przyznano, czyli zostałeś. Księgę zaklęć, dasz? Moje wyposażenie i masz. Artefakt uzdrawiania. No.
Tylko jak tego użyć? <laughs>
To podczas gry będziesz miał możliwość wzięcia tego artefaktu.
Okej. Poczekaj. Ja na razie zatrzymam nagrywanie, zobaczę, ile tych jest, nie i tak dalej.